Pukają, pukają, człowieka stuka, leje usiece, leje usiece, Janiczko welica. Jeszcze raz! Uleje usiece, uleje usiece, uleje usiece, Janiczko welica. Mili sunieli, ocie to nie trzeba.
Występ polskich piosenkarzy na polskim festiwalu w Chicago. Irena Jarocka, Waldemar Kocoń i wielu innych. Nagranie z mojej kamery.
Drodzy Państwo, gwoli przypomnienia, wystąpili dzisiaj dla Państwa Kapela Góralska,
Później płynąłem z piosenkarzami jachtem na jeziorze Michigan.
Marek Kulisiewicz, Katarzyna Sobczyk,
O, Katarzyna Sobczyk, właśnie.
Irena Jarocka,
Spotykałem ją wiele razy.
Jurek Kowaliński, Grażyna Auguścik, Bożena Wądowska, Alicja Skibicka, Jacek Adamski, zespoły Dixie Kings, Hollywood. Dziękujemy Państwu bardzo. Do zobaczenia na następnym festiwalu. Żegnają Państwa wszyscy wykonawcy. Dziękujemy bardzo.
Patrzcie, teraz.